Cześć, witajcie w Kryptoprasówce. Ostatnio mamy bardzo pozytywny sentyment na rynku kryptowalut. Bitcoin od kilku dni rośnie jak szalony i pojawiło się mnóstwo pozytywnych informacji na temat adopcji kryptowalut. Zapraszam do przeglądu. W tym momencie cena bitcoina wynosi siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć dolarów. Przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny wzrosła o prawie trzynaście procent, natomiast w ciągu tygodnia o prawie trzydzieści pięć procent. Takich wzrostów to już na Bitcoinie bardzo dawno nie było i myślę, że niewiele osób się tego spodziewało. Pierwsza pozytywna wiadomość dotyczy Amazona. Sieć sklepów spożywczych Whole Foods, która jest właśnie, której właścicielem właśnie jest Amazon, będzie akceptować płatności w kryptowalutach. Będzie to za pośrednictwem giełdy Gemini oraz startupu Flexa. I użytkownicy będą musieli ściągnąć sobie tylko aplikację i już będą mogli dokonywać płatności za pomocą kryptowalut, między innymi Bitcoina, Ethereum, Bitcoin Casha i Gemini Dolara. Niemiecka giełda zamierza uruchomić dwa kolejne E T N-y. E T N-y, czyli Exchange Traded Notes, które będą oparte na X R P oraz na Litecoinie. Microsoft uruchomi zdecentralizowane narzędzie do identyfikacji, które jest oparte bezpośrednio na blockchainie Bitcoina. eBay. Pojawiły się plotki, że eBay zacznie akceptować kryptowaluty. Te plotki wyciekły na konferencji nowojorskiej Consensus. Ym, tu są takie zdjęcia banerów właśnie eBaya, na których możemy przeczytać Virtual Currency, it's happening on eBay. Może to świadczyć o tym, że eBay faktycznie zacznie akceptować kryptowaluty. Może świadczyć też o tym, że nawiąże współpracę z jakimś procesorem płatniczym. Nowy smartfon od H T C Exodus jeden S może być, może zawierać pełny węzeł Bitcoina. Oprócz tego, że smartfon będzie zawierał zdecentralizowane aplikacje, będzie mógł też wy-, być właśnie pełnym węzłem Bitcoina, czyli smartfon będzie musiał posiadać naprawdę potężną pamięć oraz bardzo dobry procesor. Ma kosztować trzysta dolarów, więc nie jakoś specjalnie dużo i ma się pojawić jeszcze w tym roku pod koniec trzeciego kwartału. Starbucks i Microsoft nawiązały współpracę w celu stworzenia systemu śledzącego produkcję kawy, kawy opartego na blockchainie Ethereum. Jest to część programu Starbucksa o nazwie Bean to Cup, który ma gromadzić w cza-, w czasie rzeczywistym informacje o łańcuchu dostaw i i który ma wspierać rolników zajmujących się produkcją kawy. Bakkt w końcu uruchomi kontrakty terminowe na Bitcoina. Dzisiaj C E O platformy poinformowała, że testy tej platformy rozpoczną się w lipcu tego roku. Mają zostać uruchomione dwa rodzaje kontraktów terminowych na Bitcoina, dzienny oraz miesięczny. I na koniec bardzo pozytywna wiadomość od giełdy Binance, która po poważnym naruszeniu bezpieczeństwa wznowi wpłaty i wypłaty już jutro. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Cześć!